Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z cyklu Senior Online, spotkania z seniorami powiatu wałbrzyskiego na platformie YouTube. Organizowane to wszystko przez Komendę Wojewódzką Policji we Wrocławiu, a to po to, żeby spotykać się z Państwem również online w tak ciężkich czasach, jakimi jest choćby pandemia koronawirusa. Jest to już kolejne spotkanie, pozostałe spotkania możecie Państwo w łatwy sposób znaleźć na naszym kanale na YouTubie, odtwarzając poprzednie filmy, jakie już nagrywaliśmy. W nich masa bardzo przydatnej wiedzy na temat działania oszustów, działania oszustów na policjanta, na wnuczka w internecie, a nawet dużo innych niezwiązanych z oszustwami informacji.
Dzisiaj w szczególnych okolicznościach, bo nadaję od siebie z domu. No ale tego wymagała sytuacja, drodzy Państwo. Niemniej jednak przygotowaliśmy dla Was kilka informacji, prostych informacji, krótkich, ale po raz kolejny zachęcających do pewnej refleksji, pewnego zastanowienia się, a nawet studiowania, szukania informacji na temat innych sposobów oszustw, tylko po to, żeby nie stać się ofiarami tych oszustw. Dlatego, drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym chciałbym z Wami króciutko porozmawiać o pewnym, chciałbym powiedzieć nowym, ale w sumie nie do końca, nie takim nowym, jakby się mogło wydawać, sposobie oszustw. To już kolejny ze sposobów, jakie sobie omawiamy. Jak widzicie Państwo, jest ich bardzo dużo. Są to oszustwa na kryptowaluty. Na czym polega oszustwo? Schemat, można powiedzieć, jest ten sam. Informowaliśmy o, o tych oszustwach już w dwa tysiące pierwszym roku. Jesteśmy teraz bezpośrednio na stronie internetowej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, do której wielokrotnie Państwa zachęcałem, żebyście wchodzili, odwiedzali tą stronę. Na niej bardzo dużo ciekawych informacji, dużo więcej informacji niż jesteśmy w stanie nawet przekazać na tych naszych comiesięcznych transmisjach. Także, żeby być na bieżąco, warto na tą stronę wchodzić, czytać, co jest tutaj umieszczane. A wśród nich właśnie znajdziemy informacje z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku już o oszustwach związanych z kryptowalutami. Dlaczego akurat teraz wracam do oszustw związanych z kryptowalutami? A to dlatego, że już mamy pierwsze sygnały odnośnie tego, że w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim, były próby oszustw w Wałbrzychu, a nawet dokonane próby w okolicach takich oszustw, gdzie zastosowano właśnie ten schemat działania. Dlaczego? Dlatego chciałbym kilka słów o tym sposobie oszustw. Ten początkowy schemat jest taki sam. Dzwoni do nas telefon, nieznana osoba przedstawia się jako pracownik czy to banku, czy to brokera, inwestora, który oferuje nam pewnego rodzaju szybki zarobek. Na czym ten zarobek w tym wypadku polega, drodzy Państwo? Jest to oferta dla Państwa zainwestowania pieniędzy w kryptowaluty. Jest to motywowane tym, że jesteście w stanie zarobić bardzo duże pieniądze w bardzo krótkim czasie. Trzeba tylko zainwestować, a ten rzekomy broker zrobi wszystko za nas. Jest to oferta bardzo różna, od zainwestowania od dwustu do dwustu pięćdziesięciu, czasami więcej, czasami mniej dolarów, co ma nam później przynosić odpowiednie zyski dziennie nawet w okolicach pięćdziesięciu czy stu dolarów.
Więc oczywiście dla nas wygląda, jest to przedstawiane w bardzo atrakcyjny sposób, że jesteśmy bardzo szybko w stanie zarabiać bardzo duże pieniądze. No i to jest tak naprawdę pierwszy moment, w którym powinna nam się zapalić nasza pierwsza lampka bezpieczeństwa w głowie, czyli jeżeli ktoś do nas bezinteresownie dzwoni i oferuje nam bardzo duży zarobek w bardzo krótkim czasie, to powinniśmy się zastanowić w ogóle, dlaczego to robi. Świat nie jest taki idealny, żeby dzwonili do nas obcy nam ludzie i chcieli nam zagwarantować duży zarobek pieniędzy tak o po prostu. Przejdziemy w ogóle do tego, jak takie inwestowanie wygląda w praktyce, ale to już jest ten pierwszy moment, w którym powinniśmy się zastanowić, czy aby na pewno nie rozmawiamy z oszustem. Bardzo częstą cechą oszustw, nie tylko tych na kryptowaluty, ale przede wszystkim jest to, że bardzo często osoba, z którą rozmawiamy przez telefon, ma wschodni akcent. Ładnie mówi po polsku, płynnie mówi po polsku, ale jest e, słyszalny wschodni akcent. E, I tutaj jest nam ta oferta przedstawiana, że możemy zainwestować pieniążki w kryptowaluty, że będzie szybki zysk. E, tutaj jest nam to w taki oczywiście sposób przedstawiane, żeby też pewną presję na nas stworzyć, że to by było trzeba teraz inwestować, bo jest wiele osób zainteresowanych. I tutaj to ciśnienie jest budowane. Do tego w naszej głowie pojawia się ta opcja szybkiego zarobku, jesteśmy zainteresowani, rozmowa jest kontynuowana. No i oczywiście przechodzimy w tym momencie do tego, w jaki sposób te pieniądze zainwestować. No i tutaj jest nam to przedstawiane jako bardzo łatwą, szybką formę możliwości inwestycji, żeby to zrobić, bo jest to możliwe z każdej platformy bankowej, oczywiście tak jest nam to przedstawiane. Wystarczy zalogować się do swojego banku i przelać odpowiednią kwotę pieniędzy na to konto inwestycyjne, które będzie nam rosło, ten portfel nasz będzie rósł i będziemy mogli później sobie te pieniążki wypłacać. Żeby usprawnić cały ten proces, żebyście Państwo nie musieli tego szukać na swojej stronie banku, jest Wam oczywiście w tym miejscu oferowana pomoc w postaci takiej, że wystarczy zainstalować na swoim komputerze lub na swoim telefonie, a najczęściej na obu z nich, bo będzie to konieczne, aplikację na przykład AnyDesk. Ja tak króciutko pokażę, to jest dokładnie taka aplikacja.
Jest to aplikacja służąca do zdalnego sterowania naszym pulpitem, czyli mówiąc w skrócie, do zdalnego sterowania naszym komputerem. I w momencie, gdy my sobie taką aplikację, jest to jedna z wielu, bo, bo są też inne, ale to tak dla przykładu, gdy my taką aplikację na swoim komputerze zainstalujemy, następnie wejdziemy na stronę internetową naszego banku i do tego banku się zalogujemy, to ta osoba będąca po drugiej stronie za pomocą tego programu wie, jakie dane wpisaliśmy na przykład do, do banku, żeby się zalogować. Poza tym nie musi znać tego hasła, bo Państwo już się do tego prawdziwego banku zalogowaliście, a w tym momencie ten oszust za pomocą tej aplikacji może przejąć sterowanie nad Waszym komputerem, czyli sami zalogowaliście się do swojego banku, a w tym momencie nie jesteście w stanie się z niego wylogować, bo ktoś przejął kontrolę nad Waszym komputerem i może w tym momencie dowolnie operować Waszym kontem bankowym. Żeby dokonać jakiegoś przelewu, czy nawet zaciągnięcia kredytu przez tą stronę internetową banku, bardzo często potrzebna jest autoryzacja poprzez aplikację w naszym telefonie komórkowym, czyli jest wysłany przez bank S M S z kodem weryfikacyjnym. I na to oczywiście też oszuści znaleźli sobie rozwiązanie, bo proponują już wcześniej zainstalowanie tej aplikacji AnyDesk na waszym telefonie czy innej aplikacji pomagającej w tym przechwytywaniu kontroli nad telefonem, czyli po raz kolejny dostaniemy S M S a weryfikacyjnego, ale ta osoba po drugiej stronie tej aplikacji już sama sobie go odczyta, sama będzie w stanie zobaczyć, co dotarło na wasz telefon i zweryfikować transakcję, którą dokonuje z waszego konta. Czyli po prostu będzie mogła dowolnie przelać sobie wszystkie środki znajdujące się na Państwa koncie na swoje konto. Czy też zainwestować. Jeżeli tych środków będzie za mało, może spróbować zaciągnąć kredyt i te pieniążki z tego kredytu również sobie przelać. Wy jesteście jako Państwo przekonani, że te pieniądze zostaną zainwestowane gdzieś po to, żeby Państwu rósł ten portfel, a Wy tych pieniędzy tak naprawdę nigdy więcej nie zobaczycie. Już, już w tym momencie tak naprawdę już jest za późno na podejmowanie e, jakichś pilnych działań. Możemy próbować, znaczy musimy działać, musimy skontaktować się z naszym bankiem, musimy zablokować szybko nasze transakcje, aczkolwiek e, te pieniądze już z naszego konta zniknęły i odzyskanie ich na tym etapie już będzie bardzo ciężkie.
I też nie zostanie przelana ta kwota, na którą się Państwo umawialiście, czyli te dwieście, dwieście pięćdziesiąt czy ileś dolarów, tylko zostanie zawarta, przelana prawdopodobnie cała wartość waszego konta, czyli wszystkie pieniądze znikną, a nawet z górką, no bo tak jak powiedziałem, że jeszcze są zaciągane bardzo często kredyty, których wy nie chcecie, ale no skoro sami zalogowaliście się niejako do tego banku i jeszcze potwierdziliście, dokonaliście autoryzacji tych kredytów, no to bank będzie przekonany, że ma do czynienia właśnie z państwem i dlatego te środki będą po prostu z waszego konta znikać i ciężko będzie tutaj też z bankiem podejmować jakiekolwiek rozmowy w celu odzyskania tych pieniążków z uwagi, że sami Państwo zalogowaliście się na to konto bankowe, czyli niejako udostępniliście swoje konto bankowe innej osobie. Można by sobie zadać w tym miejscu w ogóle pytanie, w czym w takim razie są kryptowaluty? Tutaj bardzo dużo informacji, które możecie Państwo znaleźć. O tym to również informowaliśmy na naszej stronie internetowej naszej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu. Tutaj uważaj na kryptowaluty, link, który nas prowadzi bezpośrednio do strony internetowej uważaj na kryptowaluty kropka p l. Wszystko pisane razem. Można, żeby już odchodzić od tego klikania w linki, tego chcielibyśmy się oduczyć przecież, drodzy Państwo, w takim razie wpisujemy w okno naszej przeglądarki uważaj na kryptowaluty kropka p l i tutaj znajdziemy bardzo dużo ciekawych informacji na temat, czym w ogóle są kryptowaluty, jak nie inwestować w nie albo jak inwestować w nie, na co powinniśmy uważać, bo ten, ten schemat tej kryptowaluty jest nam przedstawiany jako bardzo łatwa i szybka możliwość zarobku. Ja bym chciał Państwa tylko przestrzec, jakby sam nie czuję się na tyle dużym ekspertem, co chodzi o kryptowaluty, żeby tłumaczyć cały schemat ich działania. Zresztą nie po to się spotykamy tutaj, o tym wszystkim można poczytać między innymi na tej stronie. Ale tak pokrótce chciałbym tylko powiedzieć, drodzy Państwo, że inwestowanie w ogóle w kryptowaluty, nawet gdybyśmy mieli do czynienia z prawdziwym maklerem, brokerem czy, czy, czy osobą zajmującą się tymi transakcjami i nie byłby to oszust, tylko faktycznie osoba, która by chciała jakimś cudem dla nas dobrze po prostu i chciałaby inwestować nasze pieniądze, by zarabiać dla nas, a nie dla siebie, to, drodzy Państwo, inwestowanie w kryptowaluty wiąże się z ogromnym ryzykiem. Nie są to tak naprawdę nawet pieniądze, jest to pewna umowna wartość, którą sobie ktoś ustalił. Nie jesteśmy w stanie wypłacić tych pieniędzy, nie posiadają one swojej fizycznej formy, nie jesteśmy w stanie ich wziąć do ręki, one istnieją tylko i wyłącznie w przestrzeni internetowej.
Nie są regulowane przez żadne banki centralne, w ogóle nie zostały stworzone przez banki centralne, także jest to tylko pewna umowna wartość i, i na tym rynku można, oczywiście są osoby, które posiadają odpowiednią wiedzę, żeby na tym rynku zarobić, ale na tym rynku można też bardzo szybko, bardzo łatwo stracić potężne pieniądze, więc trzeba tutaj naprawdę posiadać ogromną wiedzę, żeby na tym rynku zarabiać pieniądze. Drodzy Państwo, ja serdecznie odradzam jakiejkolwiek formy inwestycji w te waluty, jeżeli Państwo naprawdę nie spędzili ogromnej sumy czasu na zagłębianiu się w ogóle w to, czym są kryptowaluty, jak one działają i jak na nich można zarabiać. Jeżeli takiej wiedzy Państwo nie posiadacie, to ja po prostu odradzam inwestowanie w takie kryptowaluty. Więcej informacji o tym właśnie, czym są kryptowaluty, skąd się wzięły kryptowaluty, to wszystko znajdziecie właśnie na tej stronie uważaj na kryptowaluty kropka p l. Jest to bardzo dobre, bardzo rzeczowe źródło z filmami, które możemy sobie odtworzyć, na których wszystkiego się dowiemy. Poznamy też ryzyka związane z tym, co powinniśmy wiedzieć, zanim w ogóle zainwestujemy w kryptowaluty. Znajdziemy najczęściej zadawane pytania, dodatkowe informacje, także to wszystko znajduje się właśnie na tej stronie internetowej. Do niej chciałbym Państwa po prostu odesłać, zanim w ogóle wpadniecie na pomysł, zanim podejmiecie decyzję, żeby zainwestować w kryptowaluty. Także jeżeli taki telefon się u Państwa pojawi z nieznanego, a może nawet ze znanego numeru, ale no bo już omawialiśmy sobie te schematy działania, gdzie ludzie podszywają się pod inne numery telefonów, także to może być telefon wykonany z, rzekomo nawet z państwa banku i będzie się na Państwa telefonie wyświetlał jako państwa bank. Jeżeli będzie nam ktoś proponował inwestowanie w te kryptowaluty, nie daj Boże, będzie to jeszcze osoba właśnie z tym wschodnim akcentem, tu już powinniśmy być bardzo uważni. Broń Boże, nigdy nie instalujemy na naszym telefonie ani na naszym komputerze aplikacji służących do przechwytywania naszego pulpitu, czyli władzy tak naprawdę nad naszym komputerem. Zasadniczo nie powinniśmy instalować żadnych aplikacji, jeżeli ktoś nas przez telefon o to prosi, także nic takiego nie robimy, albo przynajmniej powinniśmy się głęboko zastanowić nad tym, co to jest za aplikacja, poczytać o niej nie na gorąco, nie teraz od razu w trakcie rozmowy, tylko zweryfikować, co to za aplikacja, do czego ona służy. Dopiero wtedy ewentualnie podejmować takie mimo wszystko ryzykowne decyzje.
i tym bardziej nie podawać nikomu loginu, hasła ani innych danych niezbędnych do zalogowania się na nasze konto bankowe. Nie udostępniamy skanów swoich dokumentów osobistych, bo takie sytuacje również mają miejsce. Nie ufamy ślepo osobom, które podają się za pracowników banków czy innych instytucji, które rzekomo mają albo zabezpieczyć nas przed jakimiś oszustami, albo chcą nam inwestować nasze pieniądze, żeby nam w przyszłości rzekomo żyło się lepiej, żebyśmy zarabiali jakieś duże sumy pieniędzy poprzez siedzenie tak naprawdę na kanapie, bo zainwestowaliśmy raz dwieście dolarów, a teraz będziemy codziennie zarabiać po pięćdziesiąt dolarów. No, świat niestety nie jest taki prosty, nie jest taki łatwy. Także drodzy Państwo, zanim zaufacie, zanim zdecydujecie się na ten krok w kryptowaluty, przeczytajcie, wejdźcie chociaż na tą stronę Uważaj na kryptowaluty i przeczytajcie informacje, które się tutaj znajdują. Dalsze informacje w tym temacie również będą się pojawiały na naszej stronie internetowej Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu, do której serdecznie Państwa zapraszam. Na dzisiaj króciutko to tyle. Mam nadzieję, że te informacje były dla Państwa cenne. Pamiętajcie na oszust, uważajcie na oszustów, pamiętajcie o tym, że ci oszuści nie śpią, wymyślają coraz to nowe schematy i sposoby działania. Pamiętamy schematy na policjanta, na wnuczka, na blika, teraz pojawiają się kryptowaluty, po raz kolejny wracają do łask. Także tych schematów jest dużo, musimy być czujni na wielu frontach. Nie dajemy się oszustwom, nie dajemy się tej presji, która jest na nas wywoływana. Weryfikujemy informacje, które do nas spływają, a jeżeli na czymś się nie znamy, czegoś nie wiemy, nie decydujemy sami, tylko szukamy informacji na ten temat, pytamy inne zaufane nam osoby, które może nam coś o tym powiedzą. Przekazujcie te informacje wśród swoich znajomych, rozprzestrzeniajcie je tak, by one docierały również do osób, które nie przeglądają YouTube'a, które nie posiadają dostępu do internetu, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni i żebyśmy się nie dawali oszukać przestępcom. Osoby, które jeszcze tego nie zrobiły, zachęcam do subskrybowania naszego kanału Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu i do regularnego oglądania informacji, które tutaj umieszczamy co miesiąc. Widzimy się za miesiąc. Dokładne dane o tej transmisji będą oczywiście publikowane na stronie oraz na naszym kanale. Dziękuję w takim razie pięknie i do zobaczenia.